Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To z rozmów z faryzeuszami i uczniami z tak zwanego trzeciego okresu podróży do Jerozolimy. Co nam te słowa w ich boskiej aktualności, wbijającej grot łaski w każdą epokę, w każde ludzkie serce, mówią dzisiaj? Że Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie. Że przyjdzie taki czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Czyż nie domagamy się znaków, że On jest, jak tamci? Czy godzimy się na Jego niedostrzegalną obecność, na nagą wiarę, na to, że Jezus musi być odrzuconym przez to pokolenie, tamto pokolenie? A może to o nas, o naszej współczesności, o naszej cywilizacji, która z niespotykanym w dziejach impetem odrzuca Syna Człowieczego.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.